Hej wszystkim, z tej strony Carbon. Dzisiejszy materiał będzie lekko spontaniczny. Chcę bowiem poruszyć temat bardzo mi bliski, bowiem serii Assassin's Creed, a dokładniej najnowszej odsłony o dumnym tytule Oddysey. Kocham to uniwersum, albowiem już przy narodzinach miałem na głowie zaciągnięty kaptur. No ale dobra, przejdźmy już do naszego tematu. Czym będzie najnowsza część serii? Skupię się najpierw na pewnych i oficjalnych informacjach. Wiemy już, że dane nam będzie stworzyć swoją postać, do wyboru, do koloru, choć na dzisiejsze standardy pewnie niektórych płci brakuje. No ale wybrać możemy asasyna lub asasynkę. Twórcy dadzą nam również drzewko umiejętności znane z Assassin's Creed Origins, tylko że jeszcze bardziej rozbudowane. Sama gra zaoferuje nam bitwy morskie na wzór Black Flag i możliwość ulepszania statku. Naszą postać będziemy mogli przebierać w różnorakie stroje, tak jak to było w Unity. Na koniec zostawiłem najważniejsze, czyli realia. Gra ma być osadzona bowiem w starożytnej Grecji. Z pewnością wszyscy widzieliście już czterosekundowy teaser opublikowany przez Ubisoft chyba dwa dni temu. Jeśli jeszcze nie widzieliście go, to teraz macie okazję nadrobić braki. Film przedstawia dwie postaci na wzgórzu. Jedna pociąga z buta drugą i na tym koniec. Brakuje tylko soczystego This is Sparta, prawda? No właśnie. Wiele osób zastanawia się nad dokładnymi latami i wydarzeniami, jakie przybliży nam gra. Większość graczy idzie tropem tytułu i doszukuje się antycznej Troi. Ja natomiast uważam, że są to bzdury i trzeba pokierować się materiałem opublikowanym przez firmę. W końcu przedstawiona nam scena mocno nawiązuje do filmu trzystu o Sparcie. Jestem przekonany, że gra pokaże nam wojnę peloponeską, czyli spór pomiędzy Spartą a Atenami. O co poszło? Nie zagłębiając się powiem tylko, że chodziło o na początku o malutką kolonię Epidamnos. Ubodzy obywatele metropolii wygnali bogaczy, którzy zaczęli oblegać miasto. Obrońcy zwrócili się o pomoc do Koryntu, który niezwłocznie wyruszył na ratunek. Do całego zamieszania swoje trzy grosze dołożyły Ateny, które stworzyły Związek Morski. Bezradny Korynt zwrócił się o pomoc do Sparty, którą ostatecznie udało się namówić do walki, używając dyplomacji. Pomogła również w dużej mierze duma Spartiatów, którzy nie pozwolili sobie na tchórzowską odmowę. Sparta więc wysnuła pewne warunki i ultimatum Atenom, które nie przyjęły ich, co doprowadziło do sporu, który wygrała Sparta. Cała wojna działa się w latach od czterysta trzydziestego pierwszego do czterysta czwartego przed naszą erą. Wydaje mi się, że te wydarzenia idealnie pasują na to, aby wplecić w nie wojnę asasynów i templariuszy, czyli zakonów pradawnych. Tak samo pasuje to, iż w grze często będziemy używać statków. W końcu wiele bitew w czasie wojny peloponeskiej działo się na morzu. Tak samo pasuje fakt, iż w grze nie pojawił się Aja i Bayek, o czym niedawno mogliśmy przeczytać. Jest jednak pewne ale. Mianowicie Assassin's Creed Origins opowiadał o początkach bractwa, a gra osadzona jest w około czterdziestym roku przed naszą erą, czyli dużo później niż czasy wojny peloponeskiej. Jeśli moje przypuszczenia okażą się prawdziwe, to ciekawi mnie, jak z tego wszystkiego wywinie się Ubisoft.
Zastanawiam się również nad postaciami na opublikowanym zwiastunie. Kim oni są? Żaden z panów nie ma kaptura, obaj mają na sobie hełmy korynckie, których używali hoplici. Możemy również wnioskować, iż pan, który spada, jest generałem lub co najmniej kimś ważnym, w końcu nosi bogatą zbroję i pelerynę, których na pewno typowi żołdacy nie nosili. Jak widać, na tą chwilę mamy więcej pytań niż odpowiedzi. Czy miałem rację? Okaże się już niedługo, bo na tegorocznych targach E trzy. A wy jakie macie przypuszczenia co do najnowszej odsłony? Dajcie znać w komentarzach. Pa!